Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.
No i rozpoczynamy po przerwie świątecznej temat dla reportera w studiu Jarek Adamek. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I Hania Ciesielska. Witamy ponownie i rozpoczynamy od raportu.
Tak jest, jak, jak przedstawia się sytuacja epidemiczna, a więc no, w ostatnich świątecznych dniach, a więc dwudziestego piątego, dwudziestego szóstego, no i wczoraj, dwudziestego siódmego w niedzielę, w regionie odnotowano w sumie sto sześćdziesiąt siedem nowych przypadków zakażenia koronawirusem. Y, oczywiście było wykonywanych mniej testów, co ma odzwierciedlenie zwłaszcza we wczorajszych statystykach, kiedy SARS-CoV dwa zdiagnozowano u trzydziestu pięciu osób w całym regionie. Dane z pierwszego dnia świąt mówią o osiemdziesięciu dziewięciu nowych zakażeniach i dwóch osobach, które zmarły. W kolejnych dniach było odpowiednio czterdzieści trzy i, jak już mówiłam, trzydzieści pięć zdiagnozowanych nowych przypadków SARS-CoV dwa. Dodam tylko, że dzisiaj w szpitalu w Lesznie mają się rozpocząć szczepienia personelu medycznego i pracowników szpitala oraz medyków przychodni i aptek, a więc rozpoczyna się akcja szczepień. Na razie, tak jak mówiłam, personelu medycznego, a później w kolejnych, kolejne osoby, kolejne grupy społeczne. I do, do czego oczywiście zachęcamy.
Dziękujemy bardzo. Hania Ciesielska.
Dziękujemy i zaczynamy.
A my teraz y, odblokowujemy nasz telefon. On nigdy nie był zablokowany, szczerze mówiąc, no ale teraz jest do Państwa dyspozycji.
Absolutnie.
sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć to jest numer, na który proszę dzwonić. O, i ktoś już ten numer wybrał.
Tak jest, więc słuchamy. Dzień dobry.
Halo?
Hmm, czy się słyszymy?
Nie, ale może za chwilę.
Niestety nie słyszymy się. Dobrze, ale proszę spróbować ponownie. Być może się uda, być może gdzieś zasięg uciekł na kilka chwil.
Komu tam co w czasie świąt do głowy przyszło? Nie wiem.
Może coś się zmieniło na plus, może podziękowania oczywiście, to zapraszamy, zachęcamy.
Nie no, nasi szanowni, nasi szanowni słuchacze na pewno bardzo aktywnie spędzali święta, spacerowali, podziwiali świat, no i pewnie niektóre rzeczy im tam w oczy się rzuciły, w związku z tym mogą zadzwonić i zwrócić naszą uwagę, żeby może coś poprawić na świecie. To jest, przypominam, numer sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć.
Czekamy przez cały czas, linia jest teraz wolna, więc proszę chwycić telefon w dłoń i działać w kwestii y, tematu dla reportera właśnie.
Gwiazdor przyszedł?
Przyszedł. Grzeczny byłem, na to wychodzi, że tak.
Skakałeś przez kija?
Nie. <laughs> Nie, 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 nie.
A, pacierza nie mówiłeś?
No nie.
To nie był gwiazdor w takim razie, to jakiś przebieraniec.
No nie, nie, nie.
Prawdziwy gwiazdor to...
Akurat w Bukówce byłem na święta, także tam to wiadomo.
No to tam to gwio- gwiazdka na całego.
Tak jest.
Dzień dobry.
No to odbieramy. Witamy i słuchamy.
Dzień dobry.
Witamy pana.
Tu się kłaniam, mieszkaniec Rawicza. Chciałem serdecznie wszystkich pozdrowić i ucałować przez tą waszą redakcję. Życzyć wszystkim yy, do siego roku, żeby był lepszy jak tamten poprzedni.
<laughs> Dziękujemy panu bardzo, pozdrawiamy bardzo serdecznie.
I żeby te szczepionki działały.
I coś nam przerwało, gdybyśmy mogli powtórzyć?
Żeby co działało?
Żeby te szczepionki na kowida działały.
A, żeby szczepionki działały, no tak, już jak najbardziej. Ja już chciałem powiedzieć, że jak tak życzymy sobie, żeby następny rok był lepszy od obecnego, powiem szczerze, standardy ten rok nam bardzo zaniżył, także nie, nie dużo trzeba, żeby przyszły był lepszy, ale oczywiście chcemy, żeby był lepszy.
<laughs> Prawda, prawda.
Mamy następny telefon, dzień dobry.
Witamy.
Dzień dobry, tutaj Bogdan z Jarocina. Ja mam cały czas pytanie odnośnie tych śmieci. Tam miała być jakieś, e, jakaś wiadomość z Jarocina tutaj odnośnie Z G O.
Mhm, dobrze, przypomnę się z tą sprawą. Rzeczywiście tam musiałbym odszukać sobie tę wymianę naszą korespondencji. Ja sobie teraz będę szukał, ale jak będzie jakiś konkret, to yy, damy znać. Wiem, że ostatnio była, była informacja dotycząca tej ścieżki rowerowej, a jeżeli idzie o śmieci, to muszę sprawdzić, jak to tam wygląda. Wiem, o, o, o gabaryty chodziło panu, prawda?
Super.
O odbiory, odbiory gabarytów.
Tak, tak, o gabaryty, elektronarzędzia.
Tak, tam coś było, że musimy poczekać na odpowiedź, bo coś tam, bo coś tam. Dobra, będziemy, będziemy do, dopytywać i dobijać się w tej sprawie. Dziękujemy bardzo.
No i zapraszamy kolejnych słuchaczy.
O właśnie, jest. Z G O odpowiedzia- powiedziało, że odpowie najwcześniej, uwaga, w przyszłym tygodniu w środę, czyli w, po, powinni, podejrzewam, środa jest pojutrze. No, zobaczymy, czy dostaniemy taką odpowiedź e, dotyczącą właśnie gabarytów w Jarocińskiem.
Tak.
Mamy kolejny telefon.
Dzień dobry.
Halo?
Dzień dobry, proszę ściszyć radio i możemy rozmawiać. No, jeszcze nie ściszyliśmy.
Proszę pana, ja mam taką nietypową sprawę.
No. Mhm.
Chodzi o dziennikarzy u was muzycznych. Jak włączam Radio Legnica, to naprawdę się chce tego radia słuchać lepiej. A tutaj w Lesznie ta Elka to, nie wiem, lubię muzykę, lubię Radio Elka, ale to jest Nieraz e, takie piosenki, takie melodie lecą, że, że no, no, no nie, nie widzi mi się to po prostu, no.
Mhm. Nie, no, niekoniecznie rozumiem, w pański gust trafia ta muzyka.
Czy nie idzie tego zmienić? No może, no ale mówię to i żona i tutaj słuchamy tego radia, ale jak przyłączę radio, niech pan powie, Legnica, Radio Plus Legnica, super.
Mhm. To jest, no, oczywiście pozdrawiam kolegów, no, de gustibus est non disputandum, jak mówią e, starożytni.
Pozdrawiamy kolegów i koleżanki.
Oczywiście jednemu się podoba, wie pan.
Ja wiem, ja, ja rozumiem, tak jest, ale naprawdę
Rozumiem. No ale rozumiem, jakieś inne rytmy panu bardziej odpowiadają, jak rozumiem.
tak jest. Pod, pod nogę melodyjne to, tak mówię, nie, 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 nie żeby włączyć to radio Legnica i, i żebyście posłali, naprawdę in, inne muzyki w ogóle e, muzykę nadawają.
A, podnóżkę. Mhm. No dobrze, no dobrze.
Przyjemnie się słucha te, tego radia, muszę panu powiedzieć.
Prze- przekażemy naszemu redaktorowi muzycznemu te pańskie uwagi.
No, może coś się zrobi na to czasami, na co. Ja tam nic nie mówię, ale, ale naprawdę weselej w domu by było, jak ta muzyka, ta, ta muzyka im leci ładna.
Polecamy w środę się od godziny dwudziestej. Grzesiu Sterna z taką muzyką jak w, we wspomnianej stacji tam, także...
Podnóżkę, tak. Dobrze, oczywiście bardzo panu dziękujemy za telefon, za te uwagi naszemu redaktorowi muzycznemu je przekażemy. No, mówię, kwestia gustu, jak państwo uważacie, sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć to nasz numer telefonu i dzwoni ktoś kolejny. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, ja tu dzwonię w sprawie tego pana, to to się tak bulwersował o te radio. Jak mu pas Legnica, to nie słucha Legnicy, a Elka ładnie gra, on nam odbiera.
A? No, dziękujemy panu bardzo.
I niech mi...
Oczywiście, oczywiście my zawsze się cieszymy, kiedy państwo wolą mimo wszystko nas słuchać, choćby nawet...
I, ja wolę Elkę, on tam mi gęgo o jakiejś Legnicy. I niech, niech mi pan powie jeszcze, czy to jest prawda, czy premier zniósł te obostrzenia odnośnie przemieszczania się w Sylwestra, czy można łazić?
Ja? No wie pan co, tak dziwnie się premier wczoraj wypowiedział, bo premier wczoraj powiedział, że absolutnie żadnej godziny policyjnej nie wprowadzają, bo po prostu nie mogą, <laughs> bo, bo no, no nie można bez stanu wyjątkowego godziny policyjnej wprowadzać. Natomiast on bardzo grzecznie prosi, żeby się nie przemieszczać.
No prosi to się może i prosi to się pija jeszcze, no ale...
No, no, a czy wie pan, no ktoś grzecznie prosi, to kiwamy głową i mówimy, że jest grzeczny, to my grzecznie odpowiadamy, że rozumiemy. Natomiast rzeczywiście t, t, dziwna jest sytuacja, bo rozporządzenie jest opublikowane i w rozporządzeniu jest, że jest zakaz przemieszczania się. Natomiast, no, wiedzą państwo, no od samego początku pandemii mamy takie dziwne sytuacje, że różnych rzeczy się nam każe albo zabrania, niekoniecznie posiadając do tego podstawę prawną.
No, no.
I zawsze jak szanowni państwo mnie pytają, czy się słuchać, czy się nie słuchać, no to odpowiadam, kwestia pańskiej, naszej wolności.
No dokładnie.
W razie czego, jak policjant bardzo mile zwróci nam uwagę i powie pięćset złotych, to można powiedzieć, a to może pogadamy sobie przed Sądem. I ja mówię, nie, nie ma, nie, nie ma obowiązku, znaczy sąd też może różnie postanowić, natomiast no wczoraj to usłyszałem, że pan premier mówi, nie wprowadzamy żadnej godziny policyjnej, bo nie możemy.
Też właśnie to słyszałem i właśnie teraz nie wiadomo, co robić.
Tak. Tak.
Jeszcze jest takie pytanie jedno, bo u nas teraz przyszło, przyszło pismo do Rawicza, że kosze muszą być szare, a znaczy ciemne, szare na mieszane odpady, a zielone już nie mogą być.
Mhm.
Ja się pytam, dziesięć lat mi pasowały zielone, a teraz nie pasują.
Mm, tak. Yy, no.
A, a ludzie pieniędzy aż tyle nie mają, żeby, nie wiem, kupić puszkę farby czy albo zmienić na inny kolor.
Tak, wiem, że można przemalować rzeczywiście. Natomiast, no to to podobno znowu wynika, wie pan, z rozporządzeń, czyli z tego, co nam szanowni prawodawcy i ministerstwa wymyślają, że określają kolory na pojemniki. No, tak, tak,
Dadzą jakieś pieniądze tam na dzieci czy na to, a za chwilę dwa razy tyle wyciągną, albo podniosą do góry żywność, albo co innego.
nie będę się kłócił, bo nie ma o co, szczerze <laughs> mówiąc.
No ja też nie będę się kupił,
Ale możemy tak, ale możemy, możemy rzeczywiście, my oczywiście pański rozumiemy, no jak ktoś tyle lat miał kosz i on jest dobry i działa i nagle trzeba zmieniać, to faktycznie dziwne.
no ja sobie go jakoś przemaluję, bo ja sobie dam radę, no ale mówię, inni są osoby starsze, co tam im starcza z, mie- z miesiąca na miesiąc, albo nawet nie jeszcze, no to też będzie im ciężko, tak?
O. Mhm. No tak. Może jacyś, może jacyś ludzie dob- dobrej woli się uruchomią i będą właśnie nieodpłatnie przemalowywać se- seniorom kubły.
No i, to, i miałbym jeszcze jedną prośbę, czy moglibyście sami dla siebie puścić fanfary dla tego pana z Legnicy, żeby usłyszał, że macie muzykę bardzo piękną.
Dziękujemy panu bardzo. Jest pan ba- Dziękujemy pań, panu bardzo serdecznie.
Pozdrawiam, całuję pana.
Też pana po męsku, po męsku całujemy z dubeltówki. E, no, tak jak mówię, no proszę państwa, no, co my mamy tutaj? No, jak nas słuchacie i muzyka wam się nasza podoba, to nas słuchajcie dalej. Jak nas słuchacie, mimo wszystko, że niekoniecznie muzyka wam do końca odpowiada, to też się cieszymy, że nas słuchacie. No, my to robimy wszystko, żebyście nas słuchali i, i żebyście nas kochali.
Prawda.
Słuchamy, kolejny telefon. Dzień dobry.
Witamy.
Dzień dobry. Ja tutaj delikatnie tylko chciałam podkreślić, że muzyka w Radiu Elka jest doskonała.
Witamy panią.
Trafia w każde gusta, różnego rodzaju gatunki muzyczne. Także krótko i na temat. Też jestem za fanfarami dla Was.
Dziękujemy bardzo. To sobie może, to sobie może na koniec puścimy. Ale my jesteśmy skromne chłopaki.
Tak jest.
Ja państwu powiem, że nasz redaktor muzyczny to jest człowiek z niesamowitą wiedzą przede wszystkim, z niesamowitą głową i jest miłym człowiekiem, ponieważ czasem udaje mi się go namówić, żeby jakiś mój ulubiony kawałek też zagrał, a gusta mam dość dziwne, także no, fajny facet jest. Pozdrawiamy Kamila przy okazji. Dzień dobry, kolejny telefon.
Tak jest, witamy. Dzień dobry, słuchamy.
Dzień dobry.
Witamy.
Chciałem pozdrowić tego pana, który tam słucha Radia Plus. Życzyć mu na nowy rok, żeby mu, broń Boże, jedynki i T V P nie wyłączyli, no i żeby rzecz, i żeby do rzeczy zawsze było w kiosku dostępne. Pozdrawiam i dobrego nowego roku.
Bardzo serdecznie dziękujemy panu, pozdrawiamy również. Dzisiaj trochę jak w Wigilię, taki dzień dobrych życzeń.
Ojej.
Słuchajcie, to my naprawdę tego pana nie podstawiliśmy, <laughs> żebyście nas tutaj chwalili. Mamy kolejny telefon. Dzień dobry.
Witamy.
Dzień dobry. Ja tutaj się przyłączam jako z tym właśnie um, audycją na temat piosenek. Jestem za poprzednikami, a jednocześnie chciałbym też się zapytać, czy można do Radio Jarmarku jakiś numer es em esowy, żeby jak w formie odczytywania by było, bo nie zawsze można zadzwonić, powiedzieć, że się na coś na sprzedaż, więc taki fajny jakiś byłby numer, na który pod tym numerem es em es-a można by też ogłosić tam w międzyczasie.
Mhm.
Coś takiego. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam, szczęśliwego nowego.
Dziękujemy. Również wszystkiego najlepszego życzymy. Okej, no przekażemy naszej górze, że tak powiem, czyli ludziom, którzy są odpowiedzialni za te sprawy programowe, ten, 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 ten wniosek, najogólniej rzecz biorąc.
Mhm.
I myślę, że jeszcze przed przerwą odbierzemy telefon.
Dzień dobry.
Witamy.
Dzień dobry. Panie Jarku, ja z takim pytaniem.
Witamy. Mhm.
Czy ja na pogrzeb do Pleszewa, czy te mogę jechać?
Może pan jechać do Pleszewa na pogrzeb. Znaczy, no fajnie by było, jakby pan nie musiał jechać na pogrzeb. No ale jak rozumiem, jak trzeba, to trzeba, oczywiście.
No, czyli można jechać be-, bez problemu.
M- można jechać bez problemu. Oczywiście zachęcam do tego, żeby tam te dystanse społeczne zachowywać, ale, ale naprawdę, proszę państwa, nie ma zakazu przemieszczania się.
Oczywiście, oczywiście, oczywiście.
No, jeszcze pytanie, za dwa dni pewnie będziemy się za- zastanawiać, co w tym rozporządzeniu jest, ale to dotyczy tylko nocy sylwestrowej, przypominam.
No to,
Natomiast, no, tu ma pan ważną potrzebę oczywiście życiową, jak najbardziej. Wszystko jest w porządku.
no to dziękuję bardzo i życzę szczęś-, udanego Sylwestra.
Dziękujemy bardzo. Mamy nadzieję, że będzie udany. My panu życzymy podróży też bezpiecznej do tego pięknego miasta Pleszewa. sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięć pięć dwa dziewięć. Ostatni telefon naprawdę przed przerwą. Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Ja chciałem nawiązać rozmowę do tych rozmówców, którzy tak krytykują tam, to, tego pana tam, który co im się podoba te, te e, Radio Plus Legnica. No nie wiem, jak to powiedzieć, ale oni chyba nie słyszeli jeszcze. Oni może nie wiedzą, że takie radio jest. Jest Radio Plus Legnica i jest Radio Plus Głogów. Naprawdę ładne są kawałki, niektóre przeboje, utwory, także
Okej, no, no naprawdę, ja mówię, proszę, proszę,
pozdrawiam tego pana, który, który mu się podoba ten, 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 ten Radio Plus Legnicy.
szanowni państwo, no, no ale no nie, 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 tak, nie kłóćmy się o to, gdzie, gdzie, tak powiem, która muzyka jest lepsza, która jest gorsza.
Ale cieszymy się, że słuchacie nas państwo.
Naprawdę, każdy ma swój gust. Jeden woli bardziej Tak jak pan szanowny słuchacz powiedział, pod nóżkę, drugi woli bardziej jakieś ballady, trzeci woli po polsku, czwarty woli po francusku. Ja na przykład bardzo lubię francuskie piosenki. Po rosyjskim też bardzo lubię rosyjską muzykę. No po prostu są gusty. My szanujemy wszystkich, bardzo się cieszymy, że chcecie nas słuchać, być z nami. Swoją drogą ciekawe, czy na przykład do naszych kolegów w Legnicy dzwonią i mówią, słuchajcie, ale tutaj jest takie radio Elka i oni lepiej grają. E, kochani, teraz tak czy inaczej posłuchamy sobie czegoś zupełnie innego.
Tu Radio Elka i temat dla reportera. Wracamy do waszych telefonów.
O ile oczywiście zadzwonicie do nas na numer telefonu sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć w sprawach wszelakich, poświątecznych, przedsylwestrowych. I ktoś dzwoni. Dzień dobry.
Mamy już połączenie, witamy.
Dzień dobry.
Witamy pana serdecznie.
Tutaj dzwonię w sprawie ten pan drugi, co dzwonił o te Radio Legnica. Jak mu pasuje Legnica, to niech to słucha Legnicy, a niech nie dzwoni do Elki, bo mu się nie podoba Elka. Jak ja bym chciał mieć na obiad, nie wiem, karkówkę, to mówię, że nie mi karkówkę, a nie łopatkę, bo łopatki nie chcę. Jak mu nie pasuje, to niech nikt nie słucha.
No.
Sielok jeden.
<laughs> Dziękujemy panu bardzo. No, karkówkę. No, dzisiaj to chyba tak bardziej będą lekkie te obiadki, myślę, u państwa. Chyba, znaczy nie, bo trzeba znowu zjeść po świętach, tak? Została kupa rzeczy. Dzisiaj chyba zapiekanki będą królować. Co u was na stołach? Dajcie znać, jak chcecie tutaj nam jakiś fajny przepis zarzucić.
O, no taki proszę, temat kulinarny rzucamy, słuchajcie.
Ja uwielbiam tematy kulinarne. Pochwalę się, że moje śledzie, które z drżeniem robiłem przed świętami, okazały się prawdziwym przebojem, z czego jestem bardzo dumny. Yy, mamy kolejny telefon.
Odbieramy, słuchamy, dzień dobry.
Dzień dobry. Panie redaktorze, temu staremu prykowi się nie podoba to.
Eee, halo, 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 szanowny panie słuchaczu, no ja wam, naprawdę, to jest taka, miło słuchać yy, waszej serdeczności, ale, ale tak lekko się miarkujcie, bo to jednak, przypominam, słuchają nas dzieci, et cetera, a my tutaj pilnujemy kultury słowa.
Ale są granice, moi drodzy.
Może nie jesteśmy jacyś idealni, natomiast jednak mimo wszystko pewnych rzeczy się na antenie nie godzi. sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy pana serdecznie.
No, proszę pana, mam taką trochę może nietypową sprawę, bo nie wiem, do kogo to się zwrócić z tym problemem. Byłem wczoraj na spacerku i obeszliśmy tak z żoną koło szkoły w Zaborowie. Są piękne, ładne drzewa posadzone. Halo.
Tak, tak, słuchamy.
Piękne, ładne drzewa posadzone, do, do tych palików poprzywiązywane. Te paliki, te paliki, no nie wiem, kiedy one tam były ostatnio poprawiane, ale wszystkie drzewa są tak opaskami ściągnięte, że po dwa centymetry są powrastane.
Mhm. Mhm.
No to chciałem to wczoraj poprzecinać, no ale żona mi tam Trochę wyzywała, mówi nie, mówi, proszę, będziesz miał kłopot i na ten, ale no to teraz lepszy jakiś wiaterek albo coś, to to wszystkie te korony podlotują, zostaną same kikuty. Naprawdę są tak mocno powrastane.
Mhm. Czyli to jakiś tam czas temu, rozumiem, zaciągnięto te, te trytytki, jak, jak, jak znam życie, tak?
Tak, tak, tak. No, to, to jest akurat pasek taki na ten, nie?
I no, i rozumiem, że po prostu no, one już teraz mają no, ciasno i, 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 i powinno to być po prostu zmienione, poluzowane.
Ale
Z,
mocno ciasno, bo one są już po dwa centymetry powrastane.
y, Zaborowo, chodzi oczywiście o nową szkołę, czyli tą ulicę tam Hen, Hen, Henrykowską, czy jak ona się tam nazywa.
Tak, tak, szkoły, tak. Tak, te rondo słynne to konkretnie tam koło tego ronda i to są wszystkie tak po, powrastane bardzo mocno.
Mhm. No, faktycznie szkoda, żeby się te drzewa zmarnowały, choćby ze względu na to, że ktoś za nie zapłacił.
No, nie, nie wątpię, bo tam chyba niektóre pójdą, bo już są tak mocno wrośnięte, no ale no dobra, no idzie to zrobić jeszcze w każdym razie, no to.
No, myślę, że tak. Myślę, że jakby tam jakaś szybka interwencyjna robótka, no niekoniecznie właśnie inicjatywa obywatelska, bo zaraz ktoś może powiedzieć, że tutaj się uszkadza coś tam, dobro społeczne, więc poprosimy miejskie służby, żeby się tym drzewom przyjrzały i dały im nieco oddechu.
No właśnie.
Dziękujemy panu bardzo. Ja przypominam, jeżeli nas słuchacie w Urzędzie Miasta dzisiaj, to chodzi o Zaborowo, okolice ronda, tamte droga do szkoły numer cztery.
Proszę uprzejmie.
sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięć pięć dwa dziewięć i mamy kolejnego słuchacza, słuchaczkę. Dzień dobry. Uj.
Mm, nie, nie uda nam się niestety.
Nie, chyba tam, chyba tu jakieś odbicie poszło, za takie tam przez satelitę. A może teraz?
Jeszcze nie.
A może nie?
<laughs> Niestety nie mamy połączenia, więc linia jest wolna, proszę dzwonić. sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć. sześć minut jeszcze przed nami tej audycji. Dzień dobry.
Halo?
No kolejne, niestety, nieudane połączenie.
Ktoś próbuje się chyba dodzwonić, ale gdzieś coś się...
Dobrze.
Próbujemy dalej. Linia jest wolna.
sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć. Cały nasz region, oczywiście długi i szeroki. Zapraszamy. Polecamy się. Mm, tematy wszelakie, rzecz jasna, o tym już wspominam niejednokrotnie. I, i mam nadzieję, że tutaj się uda. Witamy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja w takiej sprawie ulicy Grunwaldzkiej. Yy, tutaj koło Pireusa.
Jeszcze raz, bo mieliśmy jakiś tam zaburzony sygnał.
Yy,
Teraz koło Pireusa.
yy, tak, yy, no parkowanie samochodów, no tak.
Ach, to nieszczęsne parkowanie na Grunwaldzkiej.
No, panie Jarku, jeszcze przejście Planty dwudziestego pierwszego października tutaj Sikorskiego. Od niedawna jeden pas, pan staje sobie tak busem całkiem przy przejściu. Tragedia, widoczność zero. Yy, kierowcy hamują, drudzy trąbią, że czemu ten hamuje. Yy, no nie wiem, no, no, no policja po prostu no jeździ tą Grunwaldzką, jeździ, patroluje, ale raz, raz widziałem, że Straż Miejska dała, wstawiała mandat.
O.
To było jeden, jedyny raz.
Mhm.
Yy, czyli tak, Grunwaldzka przy tej restauracji, która pan powiedział jej nazwę, i yy, skrzyżowanie Alei dwudziestego pierwszego października, tak?
Tak, tak. I, i,
I Sikorskiego.
ta prze, przejście, przejście przez pasy, dokładnie.
Przejście przez pasy na Grunwaldzkiej. Yy, w, w, w ciągu, w ciągu Alei dwudziestego pierwszego października.
E, e, na Grunwaldzkiej, ale tutaj planty. Tak, tak, tak.
I ta, tam mówi pan, że bus trochę za blisko staje, więc...
Tak, no nie tylko bus, osobówka jeszcze pół biedy, bo wie pan, jeszcze widać coś, ale jak busem stanie, to już nie widać, czy ktoś wchodzi na pasy, czy nie.
A proszę mi powiedzieć, tam są jakieś może wymalowane oznakowania takie typu, że nie wolno, czy, czy nie ma żadnych? Bo, bo może trzeba by...
No, piętnaście metrów przynajmniej powinno być wolnym,
No ale wie pan, wie pan, jak to jest z tym piętnaście metrów, takie pi razy oko, dla jednego piętnaście to tyle, a dla drugiego tyle, tak, to tam wiadomo, że...
ale, ale jak już stoi przy samych pasach, no to już
To raczej nie jest piętnaście metrów, nie? Ale, ale może powiedzieć, że to panie jedenaście, no co się będziemy czepiać?
to, to jest pół metra.
Dobra, ja powiem, że...
No, wie pan, no, widziałem reakcję Straży Miejskiej, no i wtedy też bardzo pan kierowca się upierał, ale stał akurat, powiem panu, dla miejsce dla autobusów miejskich.
Aha, a...
I są wyraźnie linie namalowane, a pan kierowca się bardzo, bardzo opierał, no ale jednak nie wygrał.
No dobrze.
<laughs> Także
<clears throat> Jak to, jak to zazwyczaj w takich sytuacjach bywa. Ale dobrze, no może tam trzeba poprawić po prostu jakieś oznakowanie, żeby nie było żadnych wątpliwości. Yy...
tak, no i, no i po prostu no, są patrole, jeżdżą, jeśli już stoi ten samochód, zatrzymać się, no i po prostu, no nie wiem, no.
Tak.
Czy mandat, czy upomnienie, czy
Pozdrawiam. Tak. Pozdrawiamy serdecznie Straż Miejską i oczywiście panów policjantów z drogówki. Słuchajcie, na tej Grunwaldzkiej rzeczywiście szkoda, żeby tam doszło do jakiegoś nieszczęścia. Ruch tam mimo wszystko spory. No wiadomo, że jest problem z miejscami parkingowymi, zwłaszcza tam w, tej, w tej, w tej okolicy, ale no to nie usprawiedliwia bynajmniej tworzenia niebezpiecznych sytuacji. Dziękujemy panu bardzo serdecznie za ten telefon. Oczywiście, tak jak mówię, przekażemy to i poprosimy, czy można tam jakoś jeszcze bardziej uświadomić szanownych kierowców, żeby jednak tam nie stawać i nie, nie zasłaniać przede wszystkim widoku. sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć.
Dzień dobry, witamy. Kolejna odbitka, niestety, ależ dzisiaj mamy.
Jeszcze trzy minuty.
Ale jest poniedziałek, myślę, więc to może <laughs> i telefon też zastrajkował.
Poniedziałek, po świętach, telefon objedzony. Witamy.
Nie mamy niestety słuchacza.
Nie mamy, myślałem, bo to coś mruga.
Czekamy jeszcze dwie minuty dokładnie tematu dla reportera. Proszę dzwonić zatem sześć pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć. Pierwsza, ale nie ostatnia okazja w tym tygodniu.
W tym tygodniu, przypominam, my do Sylwestra z Sylwestrem włącznie oczywiście działamy, także śmiało. Jak coś, ktoś nie mógł się dodzwonić i już odpuścił, to można będzie jutro spróbować od dziewiątej piętnaście. Oczywiście będziemy do Państwa dyspozycji. A jeżeli ktoś jeszcze dzisiaj zdąży w te dwie minuty, to witamy.
Dzień dobry i słuchamy.
Dzień dobry.
Witamy.
Ja, tu, ja tutaj w sprawie tych fanfarów, bo miało być obiecane, ja prosiłem i tu jakaś pani, a tu za chwilę będzie... A się nie mogę doczekać.
Obiecaliśmy na koniec, także jeszcze trochę, jak powiedzieliśmy, minuta dokładnie do końca naszego programu.
Czekam i pozdrawiam.
Dziękujemy bardzo, naprawdę jest nam bardzo miło, że tak Państwo tutaj nas wychwalacie. Yy, aczkolwiek może ktoś jeszcze w jakiejś pilnej sprawie, co tam jeszcze w święta kogo ubodło? Witamy serdecznie.
<laughs> Witam serdecznie. Ja z takim apelem do panów kierowców, którzy jeżdżą tirami.
Mhm.
E, jadąc teraz do pracy i mijając kilka rond i widząc te bloki lodu, które leżą, e, nie daj Boże, stanie się to, ktoś będzie stał przy tym rondzie i spadnie na auto, albo ktoś będzie przechodził przez pasy, to może po prostu zabić, bo to nie jest e, milimetrowy lód, tylko nawet do dziesięciu centymetrów. Także jakbym taki apel, żeby jednak zadbali, żeby ten lód ściągać z tych naczep w miarę możliwości.
Mhm. Bardzo słuszna, bardzo słuszny apel, bardzo pani za niego dziękujemy. Szanowni kierowcy, no wiemy, że jesteście w trasach, jeździcie po różnych warunkach pogodowych, gdzieś tam ktoś z południa, z góry jedzie, no to już w ogóle. No a szkoda, żeby do nieszczęścia doszło. Oczywiście przyłączamy się. Oczywiście także pozdrawiamy przy okazji służby, które są odpowiedzialne za sprawdzanie tego typu rzeczy, a więc myślę, że i policję, i Inspekcję Transportu Drogowego, żeby na to też, jeżeli kierowcy się zapomniało, żeby na to też zwrócili uwagę. Dziękujemy pani bardzo, pozdrawiamy.
Dziękujemy.
I jak my tu z czasem wyglądamy, Eryku? Zmieścimy w te?
Jeśli pojawi się w przeciągu sekund trzydziestu kolejny telefon, ostatni, to oczywiście go odbierzemy.
To jeszcze odbierzemy, a jak się nie pojawi, to odbierzemy, przypominam, jutro od dziewiątej piętnaście i tak na pewno do Sylwestra, a w nowym roku myślę, że będziemy dalej z państwem. A jak już tak bardzo państwo nas mile y, proszą o te fanfary na naszą własną cześć, to, to co?
To gramy.
To gramy.
Proszę bardzo.
Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.